Na siedemnaście występów w głównej drabince w main draw Wielkiego Szlema tylko raz Iga Natalia Świątek przegrała w pierwszej rundzie z Wiktorią Golubic w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Dzisiaj statystyka wygląda jeszcze lepiej, bo Julien troszeczkę ci przeszkadzała, ale generalnie świetny mecz.
Tak, jak najbardziej. Um, cieszę się, że zagrałam tak solidnie i że mimo tego, że to była pierwsza runda, właściwie czułam się w takim fajnym rytmie i od początku mogłam przyjąć inicjatywę, więc na pewno, um, na pewno to był udany mecz i cieszę się, że też udało mi się zrealizować przede wszystkim e, taktykę, którą miałam od początku.
Iga, czy ty świetnie tańczysz, bo przenoszenie z Roland Garros na zupełnie poruszanie jest inne na trawie niż na ziemi. Czy ty świetnie sobie przyswajasz nową wiedzę, jak poruszasz się na, stopami na trawie?
Raczej, to znaczy jeśli chodzi o trawę, tak, jeśli chodzi o taniec, to wątpię. Um, ale, ale na pewno w tym roku właśnie czuję, że dzięki temu, że zagrałam już kilka meczów przed Wimbledonem, to o wiele łatwiej mi przychodzi takie intuicyjne poruszanie się i e, dużo skupiałam się na tym, żeby w tygodnie właśnie przed Wimbledonem na trawie e, właśnie dobrze się poruszać i w pewnym sensie przestawić się um, na takie no, drobniejsze kroczki przed, przed, gdy hamuję przed piłką, a niekoniecznie na wślizgi.
Czyli Bad Homburg bardzo dużo dał ci takiej pewności siebie.
Tak, jak najbardziej. Właśnie to był, to był plan, żeby żebym miała czas po prostu wprowadzić te wszystkie mecz, te wszystkie rzeczy, które trenowaliśmy w życie na meczu, gdzie jest trochę więcej stresu i gdzie też wiadomo, że wszyscy gramy na poważnie, więc bez dwóch zdań Bad Homburg mi właśnie dał taką pewność.
Iga, z Jerzym Janowiczem trenujesz, to trenujesz siłę, prędkość serwisu, return czy, czy volley? Na, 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 na jaki element zwracasz uwagę, jak grasz z Jurkiem?
Um, no, na pewno po prostu nadążenie za jego piłką jest wymagające, więc, e, więc daję mu trochę czasu na rozgrzewkę, a później, um, później faktycznie jak um, Jurek gra, to, <laughs> to, to jest ciężko, więc um, no przede wszystkim skupiam się na tym, żeby utrzymać tempo i, um, i właśnie żeby trochę go ruszyć, bo, <laughs> bo on już tak um, trochę rzadziej gra w tenisa, więcej w padla, więc staram się skorzystać z tego, że do końca nie jest w rytmie, ale wiadomo, że jak on e, też serwuje, to to jest super okazja dla mnie, żeby trochę poćwiczyć e, return, bo no, mimo wszystko serwuje lepiej niż nawet najlepsze dziewczyny.
Ogień wymiany. To na koniec, Iga, świątynia tenisa to Wimbledon, ale futbol to jest religia dla Anglików, to gdybyś miała, ty lubisz grać w piłkę nożną, jakbyś miała siebie umiejscowić, to raczej Johnstone, środek obrony, czy może playmaker, środek, czy, czy bardziej atak, czy pomoc, gdzie byś siebie widziała w takiej grze na luzie?
Um, powiedziałabym, że pomoc coraz bardziej ofensywna.
Nastawiłem na atak.
Dlaczego?
Tak?
Nie no, w sensie umiem też, umiem też w defense, więc no, pomoc to idealne miejsce.
Mhm. Bronić świetnie. Super. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.